Witam Was, moi drodzy, w ten piękny znaczy nie piękny czerwcowy dzień, ale w czerwcowy dzień jest dosyć chłodno. Było po 20-25 stopni i nagle się zrobiło 5 w nocy. Także lecimy z tematem altany, bo właśnie pod to robiliśmy w poprzednim odcinku nasz fundament z kostki. Jak widzicie, stoi w pełnej okazałości. Troszeczkę Wam teraz poopowiadam co, jak, z czym i po co. Jeżeli chodzi o wymiary naszej altany, ma ona 4 na 5. Jak widzieliście, naszą podbudowę, nasz taras, podłogę pod altanę robiliśmy w takiej elce i to właśnie po to, żeby za naszą altaną stanęła balia. Nie zwracajcie uwagi, że tu jest jeszcze taki bałagan i nie jest wszystko zrobione, ale dopiero co ona tak naprawdę do nas wjechała, została zamontowana, więc to sobie tak na razie tylko stoi. Docelowe miejsce bali jest takie, jakie jest. Będzie przestawiony jeszcze tutaj ten piec. Najprawdopodobniej mogę Wam pokazać tutaj, prawda, że piec będzie ustawiony sobie w tym miejscu. Tutaj jeszcze ładnie zrobimy sobie, wysypiemy kamień, jakieś jeszcze płyty może i tak dalej, więc tutaj będzie wszystko zgrane. Dołożyliśmy sobie ten taras właśnie tutaj po to, żeby jeszcze stanął jakiś grill, było miejsce. Serio. No i tak prezentuje się tylna część naszej altany. Altanę wymyśliliśmy sobie w taki sposób, żeby były trzy przestronne wejścia. No i zrobiliśmy to w ten sposób, bo ta altana ma być altaną wiosenną, letnią. Gdybyśmy robili ją taką bardziej jesienno-zimową, to na pewno byłyby całe ściany i te wejścia byłyby mniejsze, potem byśmy sobie jakieś może drzwi ogarnęli, ale plan był na to zupełnie inny, więc mamy trzy przestronne miejsca. One mają po około 2 metry. Jedna ściana, tak jak widzicie, jest pełna, a cała reszta jest w konstrukcji z lamelami. Cała altana trzyma się tak naprawdę na takich belkach, na czterech narożnych, plus takie, które są na wejściach, plus są zastrzały. I jak widzicie, w środku, tak jak i w domu, mamy <laughs> wysoki sufit. To tak w sumie nie wiem, czy było zamierzone, czy nie, ale no to tak chyba wygląda dosyć spoko.
Jakbyśmy się zdecydowali na płaski dach, bo też myśleliśmy o tym, no to byłby normalny, nie? A tutaj jest taki wysoki.
Tak, w altanę możesz teraz odejść kawałeczek dalej. Taką altanę możecie zrobić właśnie z takim czterospadowym dachem albo z płaskim. Ale powiem Wam, że w takiej konfiguracji z płaskim raz, że jest droższa, a dwa, wyglądała trochę jak wiata śmietnikowa, więc nie chcieliśmy tego robić. Na dachu jest gont. No i jeżeli chodzi o konstrukcję, to tak naprawdę słuchajcie, wszystko. Możecie zobaczyć, że niestety w jednym miejscu nie udało mi się trafić z przewodami. No i wygląda to tak, jak wygląda. Nie chcę już mi się tego zmieniać, bo mógłbym gdzieś tam sobie te kostki wyjąć, poprzekładać. Musiałbym też jeszcze przewód przedłużyć, więc tutaj z tej strony tego nie zrobiłem. Zrobiłem natomiast to z drugiej strony i już jest w porządeczku. Tamta druga strona jest tak wymierzona. To jest taki minus, że producent tak naprawdę nie wysłał nam żadnego rysunku technicznego, żebyśmy wiedzieli, jakie są przekroje belek i tak dalej, i tak dalej. Wtedy jakoś tak troszeczkę inaczej moglibyśmy to wymierzyć, a tak tylko na oko, no 4 na 5, no to tutaj odmierzyliśmy i no i tyle.
Idealnie trafiłeś.
Po 20 cm około zrobiliśmy sobie takie opaski, a przy krawężniku tutaj jeszcze i tak będzie kostka równo z trawą, żeby nasz robot koszący mógł po prostu to ogarniać. Jeżeli chodzi o kolorystykę, dobraliśmy to do naszej bali i generalnie też do środka. W środku też mamy brązowe drewno, lamele na elewacji, które też zobaczycie, też będą takie bardziej ciemne, ale w sumie one chyba nie są aż tak brązowe.
Nie, one są beżowo-szare bardziej.
No ale w każdym razie taka kolorystyka nam się podoba. W środku jest po prostu taki zwykły sosnowy kolor, plus ta deska czołowa, nazwijmy ją, ona też jest w takim kolorze. Na zdjęciu, na wizualizacji w ogóle altana jest od e-altany. Wrzucę Wam link w opisie. Wygląda super. Ona jest w czarnym kolorze, też z takim sosnowym, ale podłoga jest też drewniana. Jak wspominałem wcześniej, ja nie chciałem, Zuzia by od razu w drewno poszła, ja nie chciałem z tego względu, że wiem, jakie to jest upierdliwe. Ogarniać drewno na podłodze, to by było non-stop brudne, trzeba było non-stop czyścić, konserwować i tak dalej, więc nie chciałem. Czy to straciło na efekcie wizualnym? Straciło. Ale czy aż tak bardzo, żeby tego nie robić? Moim zdaniem nie.
Tak.
Zuzia
<laughs>
uważa, że tak. W środku mamy już wrzucone, zobaczcie, jakieś tam meble, ale może o tym nagramy sobie inny odcinek, jak już dokupimy sobie wszystko. Na razie stoi stary stół, stare krzesła, więc jak już sobie tutaj wszystko urządzimy, tak jak Zuzia będzie sobie chciała, z jakimiś tam kwiatkami, donicami, dywanami i różnymi takimi, jak już balia też będzie podłączona, przygotowana, to z tego powstanie osobny materiał. Jeżeli chodzi teraz o konstrukcję, no to te belki mają chyba 12 na 12, lamele mają, ile one mają? Z 5, 6 na 6. Powiem Wam, że cała konstrukcja jest naprawdę solidna. Można się tutaj nawet podciągnąć, nawet potrafię. No, generalnie nie odleci i się nie zawali i jest wszystko w porządeczku. Z tyłu możesz pokazać tą ścianę. Z zewnętrznej strony ona też jest brązowa, a jeżeli chodzi o ten gont, no to on jest chyba jakiś taki grafitowy, szary albo czarny.
Chyba wiesz co, bo tam ogólnie można sobie wybrać, nie? Jest paleta kolorów, można sobie wybrać, jak chcemy mieć
Tak, można sobie wszystko w konfiguracji waszej powybierać, jak to ma być zrobione.
pomalowane.
My wzięliśmy Altanę z montażem, z kotwieniem. Ja już nie chciałem nic tutaj więcej robić, bo bym robił to znowu pewnie miesiąc. Uwierzcie, że mi się już po prostu nie chce. Wolałem trochę więcej zapłacić, żeby oni to zamontowali. Panowie przyjechali. Co teraz widzicie na timelapsie, to co udało się nagrać, to oczywiście wrzucamy. Cały montaż trwał około 5 godzin. To przyjechało w zasadzie no nie w gotowych elementach, ale to była chwila, moment i oni sobie to poskładali. Jeżeli chodzi o koszt, my dostaliśmy mały rabat i zapłaciliśmy za całą altanę 10 tysięcy. Nie liczę oczywiście naszej kostki, no bo to osobno. Ona kosztowała około 2-2,5 tysiąca plus nasza robocizna, więc tak się prezentują koszty. Za podłogę, za dowóz, za transport, znaczy za dowóz, transport, za kotwienie i tak dalej, za to wszystko niestety się dopłaca. Jak możecie tutaj zobaczyć, wszystkie przewody są w środeczku wyciągnięte. Tutaj będzie skrzynka, tu będzie główne centrum sterowania, to jeszcze jest do zrobienia. Zamontowane są też już gniazdka. Gniazdka mamy tak naprawdę we wszystkich rogach, no ale nie są jeszcze podpięte. No i zaplanowaliśmy sobie to tak, żeby ten wypoczynek był w tym miejscu, jakiś tam rzutnik sobie zamontujemy w tym miejscu, no i stół będzie stał w takim miejscu jak teraz. Taki układ generalnie najprawdopodobniej zostanie. Wszystko jeszcze przed nami. Powiem Wam, że jak powstała ta altana, to dopiero w ogrodzie zrobiło się tak pełno, a zrobi się jeszcze pełniej, bo mam wrażenie, że to jest taki główny punkt architektury ogrodowej, pod którą można wszystko robić i będzie naprawdę świetnie. Do altany zrobimy sobie też oczywiście jakieś tam płyty na trawie, tak jak Zuzia chciała, wleci jakieś oświetlenie, Zuzia kupiła jakieś girlandy, tak się mówi?
Tak.
No. Także myślę, że będzie w porządeczku. Jeżeli chodzi o układ, wyjdźmy, bo tak pokazujemy tylko w środku, na zewnątrz bardziej pokażmy. Jeżeli chodzi o układ, południe, południowy zachód, zachód, więc tak naprawdę chronimy się, można powiedzieć, od słońca z tej głównej strony, więc w lato będzie przyjemnie siedzieć.
I słońce sobie przechodzi tam za tamtą stronę, więc te promienie tak naprawdę wpadają nam do połowy, nawet do 3/4, przez to, że jest duże wejście i są lamele, więc siedzi się przyjemnie. Już jakiś czas stoi, tam raz czy dwa razy korzystaliśmy, więc jest w porządku. Co mogę więcej, słuchajcie, powiedzieć? Teraz może kilka słów o wykonaniu i montażu. Tak jak pokazywałem Wam, naprawdę jest wszystko solidnie wykonane i jeżeli chodzi o ogół, nie można się do niczego doczepić. Natomiast są elementy takie małe, na które można zwrócić uwagę i co mogłoby być poprawione przez monterów. Przede wszystkim wydaje mi się, że ten gont, te narożne łatki, tak to nazwę, no ten gąsior, no ale to, no w sumie racja, zgubiłem słowo.
W sensie taki gąsior, czy co?
Wydaje mi się, że te zszywki, które są, nie powinny być widoczne, w sensie to powinno być na zakładkę, no ale domyślam się, żeby wiatr nie porwał tego, żeby to było zamontowane porządnie, no to te zszywki widać. Czy to jest widoczne na zasadzie, że wchodzisz, o, zszywki? Nie, ale jak się popatrzy, to wiecie, ja mówię o takich tylko detalach. Zuzia też wspominała, że jeżeli chodzi o tą impregnację i chodzi o kolor, to mogłoby to być pomalowane troszeczkę, zabezpieczone troszeczkę lepiej. Ja nie wiem, bo w sensie są takie prześwity, co nadaje też takiego charakteru, no nie wiem, czy to się tak robi, czy to tak po prostu na szybko, nie mi to oceniać, mi się to podoba, tobie się to nie podoba, tylko że
Nie, nie mówię, że mi się nie podoba, tylko bym myślała po prostu, że chociaż jedna taka cienka, druga warstwa będzie, nie? Żeby tych prześwitów było może trochę mniej. Nie mówię, że to źle wygląda, no ale po prostu tak myślałam, takie miałam wyobrażenie, no.
okej. No ale by było też na pewno ciemniejsze, nie? Że jeżeli byłoby tak dokładnie pomalowane, to byłoby ciemniejsze. Zobaczymy jeszcze, co z tą deską czołową, bo słuchajcie, no umówmy się, to jest drewno, to można zmieniać i tu nie ma żadnego problemu. Zobaczymy, jak to wszystko będzie pasowało, jak zawiesimy lampki, czy taki kolor zostanie, czy pomalujemy to jednak w ten brąz. Środek na pewno zostaje jasny, chcieliśmy to rozjaśnić. Jeżeli chodzi też o takie tam drobne rzeczy przy montażu, to gdzieś tam jakiś wkręt za mocno wkręcony krzywo, tu gdzieś wystaje coś. Takie rzeczy myślę, że można by było poprawić, ale jeżeli by tak oceniać w skali szkoły od 1 do 6, no to dałbym piątkę. Tak mi się wydaje, że tak to wygląda.
Tak.
Co mogę więcej powiedzieć? Nic nie mogę więcej powiedzieć. Powiem wam więcej, jak będzie już wszystko urządzone, jak będziemy korzystać, czy to się sprawdza. A, było jedno, <laughs> nie wiem, czy to jakiś troll, czy nie. Po co nam altana?
Nie, pyta serio, do czego służy altana.
Do czego służy altana? No to altana służy do tego, żeby korzystać z niej, żeby było zadaszenie, żeby była balia, miejsce wypoczynku, miejsce domowego spa, że jak będzie padał deszcz, to będzie można sobie posiedzieć, pogrillować, poimprezować i nie martwić się, albo jak się nachlejecie, to w ogrodzie możecie się nachlać, a w środku nic nie zniszczycie. Pozdrawiam, Krzysiu.
No to może...
<laughs> No i po to jest altana, po to my zrobiliśmy. Słuchajcie, mamy ogromny teren, mamy 2000 ponad metrów działki, więc zrobiliśmy tą altanę, bo jest nam potrzebna, bo chcemy z niej korzystać. Mamy też taras, natomiast z tarasu będziemy korzystać tak tylko na zasadzie, będzie jakiś stoliczek, będzie jakieś krzesełko, będzie jakiś leżak, bo tam jest słońce, więc na takiej zasadzie. Co innego, gdybyśmy mieli troszeczkę inny układ domu albo inny układ dachu, może mniejszy okap, wtedy wyciągnęlibyśmy po prostu sobie belki, postawili takie z 3, 4, 5 belek, albo nawet zrobić to na etapie projektu, żeby były wylane z betonu. I wtedy na przykład w środek albo jakieś lamele, albo jakąś, jak to się nazywa? No takie zasuwane, daszek zasuwany. To kosztuje też bardzo dużo, na pewno więcej, aniżeli zrobienie takiej altany. Natomiast wtedy mielibyście wszystko przy domu, ten taras na pewno trzeba było zrobić większy, a jak byście nie chcieli, chcielibyście, żeby słońce wpadało do środka, no to po prostu ten daszek sobie odsuwacie i tyle. Taka pełna automatyka by była. My mamy to rozwiązane inaczej, mamy część tarasu zadaszone, część mamy otwarte, on też nie jest taki duży. Chcieliśmy żyć, można tak powiedzieć? Żyć razem z ogrodem? Nie.
<laughs> Możesz tak powiedzieć.
Nasz ogród miał być przedłużeniem domu i tak właśnie też się stało. Do tego będziemy dążyć. Będzie ładnie, pięknie, wspaniale i praktycznie. I o to właśnie chodzi. I teraz kilka w takim razie przebitek, jak ta altana wygląda dookoła.